Witajcie, z tej strony Karolina z kanału CaroART. Chciałabym Wam pokazać moje dwie prace, które zrobiłam w październiku. Prace powstały dla Dream Valley Challenge. Wyzwania już są, już przeminęły, natomiast pracy Wam na kanale nie pokazywałam, tylko na blogu były do zobaczenia, ewentualnie na Facebooku z linkami do wyzwań. Natomiast tutaj na kanale nie pokazywałam, a mam nagrane filmy, których niestety Wam pokazać jeszcze nie mogę. <laughs> To postanowiłam nagrać po prostu te dwie karteczki. To jest karteczka taka w różu w fiolecie z napisem radość. Tutaj stempelek pokolorowany jest markerami alkoholowymi i kredkami. Ja zawsze tak robię. Bazą są markery alkoholowe, potem różne takie cienie, takie rzeczy dodaję kredkami. Tak mi się po prostu najlepiej to robi. Te dodatki tutaj wycięte, to z tego co pamiętam, to jest kolekcja jakaś kwiatowa z Lemon Crafta. Nie wiem, skąd się po prostu dostałam te papiery. Natomiast te listki są z kolekcji liści z Craft O'Clock. Baza jest papierów Moli? Bodajże tak. Pusto oczywiście w środku i z tyłu też. Ja nigdy nie oklejam środków i tyłów. Chyba że ktoś sobie życzy, natomiast ja osobiście tego nie robię. Jeżeli tą kartkę ktoś będzie chciał kupić, będzie chciał mieć okrojony w środku, to nie ma problemu, ja to zrobię. Natomiast tak dla samej siebie tego nie robię. Tutaj po prostu łatwiej jest wtedy wypisać życzenia, jeżeli ktoś sobie coś chce wkleić osobiście, napisać, to może to zrobić, nic tego nie narzucam w tym momencie. Także tak wygląda ta karteczka. Natomiast ta kartka to jest kartka z napisem Moc życzeń. I tutaj już są życzenia. Ale kartka może być, tutaj widzicie obrączki, kartka może być na ślub, ale równie dobrze może być na rocznicę ślubu. Nie powiedział, że obrączki mogą być tylko na ślub, mogą być też rocznicę ślubu. Moc życzeń, taki neutralny napis, napis jest mój. Kartka jest w formacie DL. Oklejona warstwowo. Kwiaty są z tej samej kolekcji, co tutaj od Craft O'Clock. To jest z kolekcji ślubnej też Craft O'Clock, natomiast te kwiaty są robione przeze mnie. To są jakieś takie... Miałam kiedyś fazę na robienie papierowych kwiatów i te kwiaty jeszcze mi zostały. Jeszcze kilka takich właśnie kwiatów papierowych mam, także jeszcze pewnie trochę będzie. No i podejrzewam, że usiądę znowu teraz, będą długie jesienne wieczory, to będę sobie oglądała jakiś ulubiony serial albo słuchała jakiegoś fajnego audiobooka. Kilka fajnych książek teraz wyszło, więc będę miała co robić.
I będę sobie mogła kleić dalej. Mam nadzieję, że te karteczki Wam się podobają. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, do obserwowania. Wszystkim, którzy ze mną są, serdecznie dziękuję za wsparcie i życzę Wam wszystkim spokojnego i twórczego tygodnia. Do zobaczenia wtedy. Pa, pa!